W małej wiosce w Polsce, gdzie życie toczyło się w spokojnym rytmie, mieszkała 29-letnia Ania. Jej dni były wypełnione rutynowymi obowiązkami: rano karmiła zwierzęta, zajmowała się ogrodem, a wieczorem wracała do domu. Jej mąż, Krzysztof, często przebywał w mieście, szukając pracy, więc Ania spędzała większość czasu sama. Jednak zeszłego lata wszystko się zmieniło. Przyjaciel Krzysztofa z dzieciństwa, Adam, wrócił do wioski, aby pomóc im w codziennych obowiązkach. Ania pamiętała, jak Adam zawsze był uśmiechnięty i pełen energii, ale tym razem w jego oczach dostrzegła coś innego, coś, co ją zaintrygowało. Kiedy po raz pierwszy go zobaczyła, miała na sobie prostą, kwiecistą sukienkę, a jej włosy były splecione w warkocz. Adam podszedł do niej w ogrodzie, gdzie zbierała pomidory. Czy mogę ci pomóc? Zapytał, a jego głos był ciepły i delikatny. Ania poczuła, jak serce jej przyspiesza. Z każdym dniem Adam spędzał coraz więcej czasu w ich ogrodzie, a ich rozmowy stawały się coraz bardziej swobodne. Pewnego dnia, gdy oboje sięgnęli po ten sam pomidor, ich dłonie się dotknęły. Ania poczuła, jakby elektryczność przeszyła jej ciało. Przepraszam, powiedział Adam, odwracając wzrok, ale nie cofnął ręki. Ania również nie mogła się ruszyć. W tym momencie oboje poczuli, że między nimi zrodziło się coś wyjątkowego. Słońce świeciło mocno, a Ania, czując ciepło na skórze, rozpięła kołnierzyk swojej białej bluzki. Zauważyła, że Adam z zainteresowaniem przygląda się jej. To uczucie nie było dla niej nieprzyjemne, wręcz przeciwnie, w jej wnętrzu zrodziło się dziwne podniecenie. Wracając wieczorem do domu, zapytała go, czy przyjdziesz jutro? Adam uśmiechnął się szeroko i odpowiedział, oczywiście. Następnego dnia Ania postanowiła ubrać się staranniej. Miała na sobie różową bluzkę na cienkich ramionczkach i dżinsową spódnicę. Kiedy Adam przybył, spojrzał na nią i powiedział, wyglądasz pięknie. Ania poczuła, jak rumieniec wstępuje jej na policzki. W najdalszym zakątku ogrodu rosły figowce, a ich liście szumiały na wietrze. Ania i Adam spędzali długie godziny na pracy w ogrodzie, rozmawiając o wszystkim i o niczym. Każde spojrzenie, każdy uśmiech wydawały się pełne znaczenia. Czasami ich dłonie przypadkowo się dotykały, co wywoływało w Ani uczucie ekscytacji. Pewnego popołudnia, gdy pracowali razem, Ania zauważyła, że Adam patrzy na nią z intensywnością, która sprawiła, że jej serce zabiło mocniej. Czujesz to? Zapytał nagle, a jego głos był cichy, prawie szeptem. Ania skinęła głową, nie mogąc znaleźć słów. W powietrzu wisiała niewypowiedziana obietnica, a ich spojrzenia spotkały się na dłużej, jakby czas się zatrzymał.
Kiedy słońce zaczęło zachodzić, a niebo przybrało odcienie różu i pomarańczy, Ania poczuła, że ich relacja zaczyna się zmieniać. Każdy dzień przynosił nowe emocje, a ona nie mogła się doczekać, co przyniesie jutro. W ogrodzie, w którym Ania i Adam spędzali długie godziny, panowała cisza. Wokół nich rosły kolorowe kwiaty, a w powietrzu unosił się zapach świeżo skoszonej trawy. Gdy dotarli na skraj ogrodu, Ania spojrzała na Adama, który zafascynowany przyglądał się otaczającej ich przyrodzie. Tutaj jest zupełnie inaczej, powiedział Adam, a jego głos brzmiał, jakby był zaczarowany przez to miejsce. Ania skinęła głową, czując, jak serce bije jej szybciej. Tak, to miejsce ma w sobie coś wyjątkowego, odpowiedziała, zbliżając się do niego. Ich spojrzenia się spotkały, a w powietrzu zaiskrzyło napięcie. Adam powoli wyciągnął rękę w stronę jej twarzy. Nie powinniśmy tego robić, powiedziała Ania, ale jej głos brzmiał niepewnie. Wiem, ale nie mogę się powstrzymać, odpowiedział Adam, a w tym momencie ich usta się złączyły. To był ich pierwszy pocałunek, a Ania poczuła, jakby cały świat zniknął wokół nich. Po tym pocałunku wszystko się zmieniło. W nocy, leżąc w łóżku, Ania myślała o tym, co się wydarzyło. Jej mąż spał obok, ale myśli Ani krążyły tylko wokół Adama. Każdy szczegół ich spotkania, każdy uśmiech, każde spojrzenie wracały do niej jak echo. Następnego dnia, gdy poszła do ogrodu, Adam już tam był. Cześć, powiedział nieśmiało, a Ania poczuła, jak rumieniec wstępuje jej na policzki. Cześć, odpowiedziała, czując jednocześnie zawstydzenie i ekscytację. Tym razem była odważniejsza. Zbliżyła się do niego. Myślałam o tobie całą noc, powiedziała, a jego oczy rozbłysły. Ja też o tobie myślałem, odpowiedział Adam, chwytając jej dłoń i prowadząc ją w stronę słonecznego zakątka ogrodu. Jesteś piękna, Aniu, dodał, a te słowa brzmiały jak melodia w jej uszach. Znowu się pocałowali, tym razem z większą pasją. W ramionach Adama czuła się bezpieczna i szczęśliwa. Minęły tygodnie, a ich relacja stawała się coraz bardziej intensywna. Spotykali się codziennie, rozmawiali godzinami i wymieniali czułe pocałunki. Pewnego dnia Adam powiedział: kocham cię. Kropka. Te słowa, które Ania pragnęła usłyszeć, wypełniły jej serce radością. Ja też cię kocham, odpowiedziała, czując, jak ich uczucia stają się coraz silniejsze. Jednak pragnienie, które ich łączyło, zaczynało sięgać dalej niż tylko pocałunki. Oboje pragnęli więcej. Zaczęli spotykać się w najskrytszym zakątku ogrodu, w małej altance, gdzie nikt ich nie widział. Ania miała na sobie lekką, białą sukienkę, która delikatnie opływała jej sylwetkę. Adam położył rękę na jej talii.
Jesteś pewna? Zapytał, a w jego głosie brzmiała troska. Ania spojrzała mu w oczy, czując, jak w niej rośnie odwaga. Tak, jestem pewna, odpowiedziała, a ich usta znowu się złączyły, tym razem z jeszcze większą intensywnością. W tym momencie wszystko inne przestało mieć znaczenie. Następnego dnia Ania czuła w sobie mieszankę ekscytacji i niepokoju. Zbliżał się czas, kiedy miała uciec z Adamem, a każdy dzień wydawał się wiecznością. W sercu nosiła radość, ale także strach przed tym, co mogło się wydarzyć. W ciągu ostatnich tygodni ich relacja nabrała intensywności, a myśli o wspólnej przyszłości stawały się coraz bardziej realne. Przygotowywała swoją torbę, starając się być jak najbardziej dyskretna. W głowie miała obraz nowego życia, które czekało na nią z Adamem. To będzie piękne, powtarzała sobie, ale wciąż czuła ciężar odpowiedzialności za to, co zostawiała za sobą. Jej mąż, Marek, był w pracy, a Ania starała się zachować normalność, choć w jej sercu tlił się ogień. Adam był pełen entuzjazmu. W przyszłym tygodniu wyjeżdżamy, mówił z uśmiechem, a jego oczy błyszczały na myśl o nowym życiu. Ania przytakiwała, czując, jak jej serce bije szybciej. Tak, wszystko będzie dobrze, odpowiadała, choć w głębi duszy miała wątpliwości. Zbliżał się dzień ucieczki. Ania czekała na Adama, a jej serce biło jak szalone. W pewnym momencie usłyszała dźwięk otwieranych drzwi. To był Marek, który wrócił wcześniej niż zwykle. Gdzie idziesz? Zapytał, a Ania zamarła. Słowa ugrzęzły jej w gardle, nie wiedziała, co odpowiedzieć. Tylko na spacer, wydusiła z siebie, ale Marek nie wyglądał na przekonanego. W tym momencie Adam pojawił się w drzwiach. Ania, jesteś gotowa? Zapytał, a jego głos był pełen nadziei. Marek spojrzał na niego z gniewem. Jak możesz zabierać moją żonę? Krzyknął, a atmosfera stała się napięta. Ania poczuła, jak adrenalina zaczyna krążyć w jej żyłach. Proszę, nie róbcie tego, powiedziała, próbując ich uspokoić, ale obaj byli zbyt wściekli, by ją usłyszeć. Marek krzyczał, a Adam stał zdeterminowany, gotowy do walki. Ania, chodź, musimy iść, powiedział, a ona stanęła w rozkroku, nie wiedząc, co robić. W końcu podjęła decyzję. Złapała torbę i ruszyła w stronę Adama. Idę z tobą, powiedziała, a jej serce wypełniło się wolnością. Wsiadli do samochodu i odjechali z wioski, zostawiając za sobą wszystko, co znali. Pierwsze chwile w nowym mieście były pełne radości.
Wynajęli małe mieszkanie w spokojnej okolicy, a Adam dbał o Anię, jakby była najcenniejszym skarbem. Będzie dobrze, zobaczysz, mówił, a ona czuła, jak jej serce się otwiera. Jednak z czasem zaczęła tęsknić za swoim dawnym życiem. Brakowało jej rodziny, przyjaciół, a nawet Marka. Pewnego wieczoru, gdy siedzieli razem na kanapie, Adam zauważył jej smutek. Czy wszystko w porządku? Zapytał, a Ania skinęła głową, choć w jej oczach pojawiły się łzy. Tęsknię, przyznała, a Adam przyciągnął ją do siebie. Rozumiem. To normalne, powiedział, głaszcząc ją po plecach. Ania wiedziała, że muszą porozmawiać o tym, co czują. Chcę być z tobą, ale czasem czuję się zagubiona, wyznała. Adam spojrzał na nią z troską. Nie musisz niczego żałować. Razem przejdziemy przez to wszystko, zapewnił ją, a Ania poczuła, że ich miłość jest silniejsza niż jakiekolwiek wątpliwości. Z czasem ich związek stawał się coraz głębszy. Ania zaczęła odnajdywać radość w nowym życiu, a Adam był dla niej wsparciem. Razem odkrywali nowe miejsca, a ich więź stawała się coraz silniejsza. Jednak wciąż w jej sercu tkwiła niepewność, która czasami dawała o sobie znać. Pewnego wieczoru, gdy siedzieli na tarasie, Ania spojrzała na Adama. Czy myślisz, że to, co zrobiliśmy, było słuszne? Zapytała, a w jej głosie brzmiała niepewność. Adam wziął jej dłoń w swoją. Nie żałuję ani chwili. Jesteś dla mnie wszystkim, odpowiedział, a Ania poczuła, jak ciepło rozlewa się po jej ciele. Ich miłość była pełna wyzwań, ale także pięknych chwil. Ania wiedziała, że muszą stawić czoła przeszłości, ale z Adamem u boku czuła się silniejsza. W końcu, po wielu rozmowach i wspólnych chwilach, zrozumiała, że to, co zbudowali razem, jest warte każdej decyzji, którą podjęli. Ania i Adam spędzili razem wiele pięknych chwil, ale ich przeszłość wciąż ich prześladowała. Pewnego wieczoru, siedząc na tarasie w ich nowym mieszkaniu w Krakowie, Ania spojrzała na Adama z zamyśleniem. Może powinniśmy wrócić do Wrocławia, zapytała, a w jej głosie brzmiała niepewność. Adam zaskoczony spojrzał na nią, ale w jego oczach dostrzegł także ulgę. To może być dobry pomysł, odpowiedział po chwili namysłu. Ale musimy być gotowi na to, co nas tam czeka. Ania skinęła głową, wiedząc, że ich decyzja nie będzie łatwa. Minęło kilka miesięcy, a myśli o powrocie do Wrocławia stawały się coraz bardziej intensywne. W końcu postanowili, że wrócą. Ania czuła mieszankę strachu i ekscytacji. Musisz porozmawiać z rodziną, powiedział Adam, a ona wiedziała, że ma rację.
Kiedy wrócili do Wrocławia, wszyscy w ich rodzinnym mieście zaczęli ich komentować. Ania czuła się skrępowana, gdy spotkała znajomych na ulicy. W końcu nadszedł moment, kiedy musiała stanąć twarzą w twarz z Markiem, swoim byłym chłopakiem. Przepraszam, powiedziała, gdy go zobaczyła. Marek był wyraźnie zły, ale postanowił jej wysłuchać. Dlaczego wróciłaś? Zapytał, a w jego głosie słychać było ból. Bo to jest mój dom, odpowiedziała, czując, że to, co mówi, jest prawdą. Po długiej rozmowie Marek w końcu ją wybaczył, ale postawił warunek. Nie możesz się spotykać z Adamem, powiedział. Ania zgodziła się, wiedząc, że to będzie dla niej trudne, ale chciała naprawić relacje z rodziną. Adam również musiał odnaleźć swoje miejsce w nowej rzeczywistości. Obydwoje starali się dostosować do życia w Wrocławiu, co nie było łatwe. Czasami Ania czuła, że ich związek jest wystawiony na próbę. Jednak z czasem ich relacja zaczęła się stabilizować. Ania i Adam spędzali razem coraz więcej czasu, odkrywając na nowo swoje ulubione miejsca. Wspólne chwile były dla nich lekarstwem na trudności, które ich spotkały. Pewnego wieczoru, gdy siedzieli w ulubionej kawiarni, Ania spojrzała na Adama. Czy myślisz, że zrobiliśmy dobrze wracając? Zapytała, a w jej głosie brzmiała niepewność. Adam wziął jej dłoń w swoją. Nie żałuję. Jesteś dla mnie wszystkim, odpowiedział, a Ania poczuła, jak ciepło rozlewa się po jej ciele. W miarę upływu czasu Ania zaczęła odnajdywać spokój w nowym życiu. Z Markiem udało jej się naprawić relacje, a Adam stał się jej największym wsparciem. Choć przeszłość wciąż była obecna, Ania nauczyła się, jak z nią żyć. Pewnego dnia, spacerując po Wrocławiu, Ania spojrzała na Adama i uśmiechnęła się. Cieszę się, że jesteś przy mnie, powiedziała, a Adam odpowiedział uśmiechem. Wiedzieli, że ich historia nie jest idealna, ale to, co mieli, było prawdziwe. Ania zrozumiała, że miłość czasami wymaga poświęceń, ale także przynosi radość, której nie da się porównać z niczym innym. Teraz, z Adamem u boku, czuła, że mogą stawić czoła każdemu wyzwaniu, które przyniesie przyszłość. Z perspektywy czasu Ania wiedziała, że decyzje, które podjęła, były trudne, ale nie żałowała ich. Przeszłość była częścią jej historii, ale to przyszłość z Adamem była tym, co naprawdę się liczyło.
W końcu, po wielu zawirowaniach, Ania i Adam odnaleźli swoje miejsce w świecie, budując wspólne życie, które było pełne miłości i zrozumienia. Ania i Adam spędzali wspólnie coraz więcej czasu, odkrywając na nowo swoje ulubione miejsca we Wrocławiu. Ich relacja, choć wystawiona na próbę, zaczynała się stabilizować. W każdej chwili, którą dzielili, znajdowali ukojenie w trudnych doświadczeniach, które ich spotkały. Pewnego wieczoru, gdy słońce chyliło się ku zachodowi, a niebo przybierało odcienie pomarańczy i różu, siedzieli w swojej ulubionej kawiarni na rynku. Ania, z filiżanką aromatycznej kawy w dłoni, spojrzała na Adama, który z uśmiechem obserwował przechodniów. Czy myślisz, że zrobiliśmy dobrze wracając? Zapytała, a w jej głosie brzmiała nuta niepewności. Adam wziął jej dłoń w swoją, czując ciepło jej skóry. Nie żałuję. Jesteś dla mnie wszystkim, odpowiedział, a Ania poczuła, jak ciepło rozlewa się po jej ciele, jakby jego słowa były najpiękniejszą melodią. Z każdym dniem Ania odnajdywała spokój w nowym życiu. Udało jej się naprawić relację z Markiem, a Adam stał się jej największym wsparciem. Wspólne spacery po wrocławskich uliczkach, gdzie historia spotykała nowoczesność, były dla nich nie tylko sposobem na spędzanie czasu, ale także na odkrywanie siebie nawzajem. Pewnego dnia, gdy spacerowali wzdłuż Odry, Ania spojrzała na Adama i uśmiechnęła się. Cieszę się, że jesteś przy mnie, powiedziała, a Adam odpowiedział uśmiechem, który rozświetlił jego twarz. Wiedzieli, że ich historia nie jest idealna, ale to, co mieli, było prawdziwe. W powietrzu unosił się zapach świeżo skoszonej trawy i kwitnących kwiatów, a w oddali słychać było śmiech dzieci bawiących się w parku. Z perspektywy czasu Ania wiedziała, że decyzje, które podjęła, były trudne, ale nie żałowała ich. Przeszłość była częścią jej historii, ale to przyszłość z Adamem była tym, co naprawdę się liczyło. Każdy wspólny dzień był dla nich nową szansą na odkrywanie siebie i budowanie relacji, która z każdym dniem stawała się coraz silniejsza. Pewnego wieczoru, gdy siedzieli na tarasie ich ulubionej restauracji, Ania zauważyła, jak Adam z pasją opowiadał o swoich planach na przyszłość. Jego oczy błyszczały, a gesty były pełne entuzjazmu. Chciałbym otworzyć własną kawiarnię, powiedział, a Ania z uśmiechem słuchała jego marzeń. To brzmi wspaniale. Jakie miałbyś pomysły na menu? Zapytała, a Adam zaczął wymieniać swoje ulubione kawy i ciasta, które chciałby serwować. Ich rozmowa płynęła swobodnie, a Ania czuła, jak z każdym słowem zbliżają się do siebie jeszcze bardziej. W powietrzu unosił się zapach świeżo pieczonego chleba, a w tle grała delikatna muzyka, tworząc idealną atmosferę. Ania spojrzała na Adama, a ich spojrzenia się spotkały.
W tym momencie zrozumiała, że niezależnie od wyzwań, które mogą ich spotkać, mają siebie nawzajem, a to było najważniejsze. W miarę upływu czasu ich relacja stawała się coraz głębsza. Ania zaczęła dostrzegać, jak wiele znaczy dla niej Adam. Jego obecność dawała jej siłę, a wspólne chwile były dla niej najcenniejsze. Czuła, że mogą razem przejść przez wszystko, co przyniesie życie, a ich miłość była jak mocny fundament, na którym mogli budować przyszłość. Subskrybuj kanał, czeka na Ciebie wiele ekscytujących historii. Ciągła obecność, Ania nauczyła się, jak z nią żyć, akceptując, że życie nie zawsze jest proste. Pewnego słonecznego dnia, spacerując po malowniczych uliczkach Wrocławia, Ania spojrzała na Adama, który z uśmiechem przyglądał się przechodniom. Cieszę się, że jesteś przy mnie, powiedziała, a jej głos brzmiał jak melodia, w której kryła się cała jej wdzięczność. Adam odwzajemnił uśmiech, a w jego oczach widać było zrozumienie. Wiedzieli, że ich historia nie jest idealna, ale to, co mieli, było prawdziwe i autentyczne. Ania zrozumiała, że miłość czasami wymaga poświęceń, ale także przynosi radość, której nie da się porównać z niczym innym. Teraz, z Adamem u boku, czuła, że mogą stawić czoła każdemu wyzwaniu, które przyniesie przyszłość. Razem możemy wszystko, prawda? Zapytała, a Adam skinął głową, czując, że ich więź staje się coraz silniejsza. Z perspektywy czasu Ania wiedziała, że decyzje, które podjęła, były trudne, ale nie żałowała ich. Przeszłość była częścią jej historii, ale to przyszłość z Adamem była tym, co naprawdę się liczyło. W końcu, po wielu zawirowaniach, Ania i Adam odnaleźli swoje miejsce w świecie, budując wspólne życie, które było pełne miłości i zrozumienia. Ich wspólne chwile stawały się coraz bardziej intensywne. Ania i Adam spędzali coraz więcej czasu, odkrywając na nowo swoje ulubione miejsca we Wrocławiu. Ich relacja, choć wystawiona na próbę, zaczynała się stabilizować. W każdej chwili, którą dzielili, znajdowali ukojenie w trudnych doświadczeniach, które ich spotkały. Pewnego wieczoru, gdy słońce chyliło się ku zachodowi, a niebo przybierało odcienie pomarańczy i różu, siedzieli w swojej ulubionej kawiarni na rynku. Ania, z filiżanką aromatycznej kawy w dłoni, spojrzała na Adama, który z uśmiechem obserwował przechodniów. Czy myślisz, że zrobiliśmy dobrze wracając? Zapytała, a w jej głosie brzmiała nuta niepewności. Adam wziął jej dłoń w swoją, czując ciepło jej skóry. Nie żałuję. Jesteś dla mnie wszystkim, odpowiedział, a Ania poczuła, jak ciepło rozlewa się po jej ciele, jakby jego słowa były najpiękniejszą melodią, która koiła jej duszę.
Z każdym dniem Ania odnajdywała spokój w nowym życiu. Udało jej się naprawić relację z Markiem, a Adam stał się jej największym wsparciem. Wspólne spacery po wrocławskich uliczkach, gdzie historia spotykała nowoczesność, były dla nich nie tylko sposobem na spędzanie czasu, ale także na odkrywanie siebie nawzajem. Zobacz, tam jest ten stary most. Zawołała Ania, wskazując na piękną architekturę. Pamiętasz, jak marzyliśmy o podróżach? Adam uśmiechnął się, a ich wspomnienia wypełniły atmosferę radością. Pewnego dnia, gdy spacerowali wzdłuż Odry, Ania spojrzała na Adama i uśmiechnęła się. Cieszę się, że jesteś przy mnie, powiedziała, a Adam odpowiedział uśmiechem, który rozświetlił jego twarz. Wiedzieli, że ich historia nie jest idealna, ale to, co mieli, było prawdziwe. W powietrzu unosił się zapach świeżo skoszonej trawy i kwitnących kwiatów, a w oddali słychać było śmiech dzieci bawiących się w parku. To miejsce zawsze przypomina mi o szczęściu, dodała Ania, a Adam przytaknął, czując, że ich wspólne chwile są bezcenne. Pewnego wieczoru, gdy siedzieli na tarasie ich ulubionej restauracji, Ania zauważyła, jak Adam z pasją opowiadał o swoich planach na przyszłość. Jego oczy błyszczały, a gesty były pełne entuzjazmu. Chciałbym otworzyć własną kawiarnię, powiedział, a Ania z uśmiechem słuchała jego marzeń. To brzmi wspaniale. Jakie miałbyś pomysły na menu, zapytała, a Adam zaczął wymieniać swoje ulubione kawy i ciasta, które chciałby serwować. Może coś z nutą cynamonu? Dodał, a Ania wyobraziła sobie, jak ich kawiarnia staje się miejscem spotkań dla przyjaciół. Subskrybuj kanał, czeka na